Nasze szczęśliwe bycie w Kościele, który jest pewnym modelem nieba, ma opierać się na tym, że będziemy sobie wzajemnie służyć. I do tego Jezus nas wzywa. Służba nie jest zarezerwowana dla konkretnych osób, ale należy do powołania chrześcijanina. Jest stricte wpisana w naszą tożsamość. Co jest ważne w służbie, to, że dostrzegasz drugiego człowieka jako osobę, nie jako przedmiot. Jako osobę, której chcesz usłużyć. Tak więc najważniejszy jest drugi człowiek. Nie czynność, nie ty, czy twoje spełnienie, czy samozadowolenie, nie jakaś nagroda, którą się spodziewasz otrzymać, nawet jeżeli to jest stricte emocjonalne, ale drugi człowiek, który staje się podmiotem. To, co utrudnia służbę, to jest to, kiedy patrzymy na drugiego człowieka jak na przedmiot. Na pewno grzech tak działa w duszy człowieka. Wszelkie grzechy nieczyste w ogóle tak się wżerają w serce człowieka, że sprawiają, że na innych patrzy się jak na przedmiot, nie tylko w tym kontekście tych grzechów, ale w ogóle drugi człowiek staje się przeszkodą, przedmiotem. I tak może być też w służbie. Traktuję drugiego jak rzecz, a mówię, że mu służę. Rozejrzyj się dookoła, popatrz na ludzi wokół siebie, popatrz, czy traktujesz ich rzeczywiście jak osoby, bo to jest pierwszy krok do tego, żeby zobaczyć w drugim Jezusa. Jeżeli drugiego człowieka będziemy traktować jak przeszkodę, jak przedmiot, jeżeli będziemy traktować go z góry, z politowaniem, z pogardą, to zawsze będzie utrudniało nam to, żeby zobaczyć w nim Jezusa. A dążymy do tego, żeby w drugim człowieku widzieć oblicze Jezusa. Pozdrawiam i modlę się za Ciebie.